Wszyscy znamy Holandię jako stosunkowo małe państwo europejskie. W UE zajmuje obecnie 22. miejsce, a nawet sąsiedni niemiecki kraj związkowy Dolna Saksonia jest większy. Ale co jeśli powiem wam, że Holandia była pierwotnie znacznie większa? Dokładniej mówiąc, była ponad 2 razy większa. Ponieważ nie tylko Belgia, ale także Luksemburg były częścią Zjednoczonego Królestwa Niderlandów. A jeśli doliczyć do tego potężne imperium kolonialne, była to prawdziwa supermoc. Ale dlaczego Holandia pierwotnie była tak duża? Dlaczego rozpadło się tak zwane Zjednoczone Królestwo Niderlandów i jakie były drastyczne konsekwencje tego rozpadu? Wszystkie te intrygujące pytania zostaną omówione w dzisiejszym filmie. Miłej zabawy! Holandia ma długą historię sięgającą czasów prehistorycznych. Znaleziska archeologiczne wskazują, że obszar ten był już osiedlony w czasach kamienia łupanego. Jednak zapis historyczny zaczyna się wraz z pojawieniem się rzymskiego panowania. Miało to miejsce około roku 57 przed naszą erą, kiedy to części dzisiejszej Holandii zostały włączone do Imperium Rzymskiego, szczególnie obszary na południe od Renu. W czasach rzymskich powstało wiele dzisiejszych miast, takich jak Utrecht, a infrastruktura, w tym drogi i fortyfikacje, została rozbudowana. Chrześcijaństwo również znalazło drogę do regionu, głównie dzięki działalności misyjnej świętych, takich jak Willibrord. Po upadku Imperium Rzymskiego w V wieku region ten przeszedł liczne inwazje i okupacje przez różne plemiona germańskie, takie jak Frankowie i Sasowie. Z biegiem czasu powstały różne mniejsze państwa feudalne i terytoria, z których później wyłoniły się 7 prowincji Holandii. Średniowiecze stało się czasem zmiany i wzrostu DLA regionu. Struktury feudalne dominowały, ale handel i rzemiosło zaczęły zyskiwać na znaczeniu w rozwijających się średniowiecznych miastach, takich jak Amsterdam, Rotterdam i Antwerpia. Szczególnie w gospodarce ważną rolę odgrywała Hanza, sieć handlowa łącząca wiele miast północnoeuropejskich. Dzięki temu już na początku zaczęła się integracja struktur politycznych, społecznych i gospodarczych, które uczyniły Holandię ważnym graczem w historii Europy. Ale 7 prowincji, przodkowie dzisiejszej Holandii, były wielokrotnie zagrożone przez Francję. Tak więc ostatecznie zapewnili sobie ochronę hiszpańskich Habsburgów dzięki sprytnej polityce małżeństw, gdzie pozostali przez następne stulecia. Jednak niezadowolenie z rządów hiszpańskich rosło. Jako surowi katolicy Hiszpanie starali się tłumić protestancką reformację, która szybko rozprzestrzeniała się w 7 prowincjach. Te napięcia religijne kulminowały w konfliktach politycznych i społecznych, które miały przejść do historii jako wojna osiemdziesięcioletnia.
Rozpoczęły się prześladowania i inkwizycja protestantów, co zwiększało pragnienie niezależności. Pod wodzą Wilhelma Orańskiego, który do dziś jest uważany za bohatera narodowego, rozpoczęła się trwająca dziesiątki lat wojna o niezależność. W międzyczasie powstała Unia Utrechcka, w której niezadowolone prowincje połączyły siły, aby uwolnić się od Hiszpanów. Razem udało się nie tylko zdobywać kolejne miasta od Hiszpanów, ale także zadać znaczący cios hiszpańskiej armadzie z pomocą Anglików. I tak w roku 1648 na mocy pokoju w Münster podpisano traktat pokojowy z Hiszpanią, w którym Hiszpania uznała pełną niezależność Unii Utrechckiej. Tym samym zakończyły się rządy hiszpańskie, a nowe państwo odtąd nazywano po prostu Holandią. Niezależność torowała drogę do najbardziej niezwykłej epoki w historii Holandii, tak zwana Złotego Wieku, który trwał od późnego XVI wieku do wczesnego XVIII wieku. W tym czasie Holandia przeżywała rozkwit w sztuce, nauce i handlu. Nie tylko malarze tacy jak Rembrandt czy filozofowie tacy jak Spinoza stali się znani w całej Europie. Zwłaszcza gospodarczo Holandia była jedną z najpotężniejszych narodów Europy. Zbudowali globalne sieci handlowe i założyli firmy handlowe, takie jak Holenderska Kompania Wschodnioindyjska, która zdobyła ogromne terytoria nie tylko w Azji, ale także w Afryce i Ameryce. To bogactwo gospodarcze szczególnie odzwierciedliło się w miejskich centrach Holandii, zwłaszcza w miastach takich jak Amsterdam, gdzie wzniesiono okazałe domy kupieckie i budynki publiczne. Kolejnym ważnym aspektem ta tolerancja przyciągnęła wielu emigrantów z całej Europy, którzy przyczynili się do różnorodności kulturowej i intelektualnej kraju. Jednak ciągłe wojny na kontynencie europejskim ujawniły granice małego kraju. Był on wielokrotnie zagrożony przez Francuzów i militarni byli wyraźnie słabsi. Aby zapewnić własne przetrwanie, Holandia wielokrotnie przystępowała do innych sojuszy lub starała się pozostać neutralna w konfliktach. Początkowo działało to bardzo dobrze, ale z Napoleonem szybko stało się jasne, że to także nie przyniesie rezultatu. W roku 1795 Francuzi weszli do Holandii i ustanowili Republikę Batawską, państwo klient Francji. W roku 1806 Napoleon całkowicie okupował Republikę Batawską, a jego brat Ludwik przekształcił ją w Królestwo Holandii, które później zostało przekształcone w prowincję francuską. Marzenia o niezależności wydawały się zgaszone, ale wkrótce sytuacja w Europie miała się odwrócić. Dzięki wsparciu Anglii, Prus i Rosji Francuzi zostali pokonani, a Napoleon obalony. W wyniku tego Holandia odzyskała swoją niezależność. Ponadto terytorium południowej Holandii, które później miało stać się Belgią i Luksemburgiem, zostało przyłączone do nowego państwa.
Wiele osób świętowało to jako ponowne zjednoczenie, a proces niepodległościowy Holandii wydawał się być zakończony. W roku 1815 oficjalnie założono Zjednoczone Królestwo Niderlandów, które wyglądało mniej więcej tak i obejmowało obecne tereny Holandii oraz terytoria Belgii i Luksemburga. Dla innych mocarstw europejskich to nowe państwo wydawało się być silną strefą buforową przeciwko Francji. Mieli nadzieję, że Zjednoczone Królestwo Niderlandów będzie wystarczająco odporne, by oprzeć się przyszłym ambicjom ekspansjonistycznym Francji. A w Holandii wielu liczyło na to, że zjednoczenie doprowadzi do odrodzenia dawnych złotych czasów i dalszej ekspansji ich imperium kolonialnego. I rzeczywiście państwo wydawało się bardzo potężne. Południe, które teraz jest Belgią, było rozwinięte przemysłowo, podczas gdy północ była jednym z głównych centrów handlowych z najważniejszymi portami w Europie. W teorii połączenie sił gospodarczych północy i południa mogło stworzyć bardzo potężną. Mieli kolonie na prawie wszystkich kontynentach, na przykład części południowej Afryki i Indonezji, a także Sri Lankę u wybrzeży Indii i Gujanę w Ameryce Południowej. Oprócz kolonii mieli także placówki handlowe w prawie wszystkich ważnych regionach. Jednak mimo politycznego zjednoczenia napięcia między północną, przeważająco protestancką i mówiącą po niderlandzku częścią, a południową, przeważająco katolicką i mówiącą po francusku lub flamandzku częścią były wysokie od samego początku. Te napięcia zaostrzały się dzięki centralistycznemu rządowi pod przewodnictwem króla Wilhelma I, który próbował faworyzować północ gospodarczo i promować język i kulturę niderlandzką w całym królestwie. Napięcia te kulminowały w roku 1830 w rewolucji belgijskiej, podczas której Belgia ogłosiła secesję od Zjednoczonego Królestwa Niderlandów. Doprowadziło to do ulicznych bitew między powstańcami a wojskami królewskimi w całej Belgii, szczególnie w Brukseli. Holenderski król próbował szybko stłumić bunt militarnie i zdobyć południe. Niektóre miasta zostały chwilowo odzyskane, ale ogólnie brakowało spójnej strategii wojskowej. Dodatkowo międzynarodowa presja na niego ostatecznie stała się zbyt wielka. Inne wielkie mocarstwa uznały niezależność Belgii i wywarły presję na holenderskiego króla, aby uczynił to samo. Chociaż zajmie to jeszcze kilka lat, w traktacie londyńskim z roku 1839 oficjalnie uznał on secesję południowej części kraju.
Rozpad Zjednoczonego Królestwa miał długotrwałe skutki dla Holandii. Z jednej strony ograniczył rolę geopolityczną kraju w Europie i doprowadził do okresu względnej izolacji. Z drugiej strony rozdzielenie dało północy możliwość dalszego rozwoju swojej własnej tożsamości narodowej bez skomplikowanych napięć, które przyniosło zjednoczenie z południem. Widzimy, jak podzielona jest Belgia do dziś. Od tego czasu Holandia głównie pozostawała neutralna, jak podczas I wojny światowej, choć nadal została zaatakowana przez Niemców w II wojnie światowej. Ale jedno pytanie pozostaje. Co się stało z Luksemburgiem? Został podzielony po niepodległości Belgii, z dużą częścią przyłączoną do Belgii. Pozostała